Cześć! Dziś pokażę Wam, jak wykonać proste zdjęcia produktowe, na przykład na aukcję, z wykorzystaniem najprostszych narzędzi. Zapraszam do obejrzenia. Dobre zdjęcia na aukcji to podstawa sprzedaży. Tak zawsze było, bo ludzie kupują oczami, dlatego warto zadbać o ten element. Mimo to wiele osób kompletnie pomija ten fakt i robi zdjęcia byle jakie. Dlatego dziś chciałbym Wam pokazać, jak wykonać dobre zdjęcia produktowe bez użycia masy sprzętu, a jedynie będzie nam potrzebny duży Bristol, statyw i oczywiście aparat. Nie będę korzystał z żadnej lampy błyskowej. Głównym źródłem światła będzie światło dzienne wpadające przez okno. Bristol należy rozwinąć tak, żeby okno oświetliło całą jego powierzchnię. Przed zdjęciami warto oczywiście wyczyścić produkt, zadbać, żeby on był czysty i pozbyć się wszelkich paprochów. I na Bristolu kładziemy fotografowany przedmiot. Aparat należy ustawić na statywie i dobrać odpowiednią ekspozycję. W zdjęciach produktowych ważne jest to, aby produkt był jak najlepiej widoczny, a zdjęcie w jak najlepszej jakości. Dlatego skorzystałem z wysokiej przysłony, która zagwarantowała mi dużą głębię ostrości. Natomiast czułość ISO ustawiłem na 100, aby wyeliminować wszystkie szumy. I do tak dobranych parametrów ustawiamy czas, tak żeby ekspozycja była poprawna. I nie musimy się przejmować kompletnie czasem, może być on nawet bardzo długi, ponieważ aparat stoi na statywie i tym sposobem eliminujemy wszystkie poruszenia. A żeby aparat nie zadrgał przy wykonywaniu zdjęć, najlepiej wyzwolić migawkę za pomocą wężyka spustowego lub po prostu użyć samowyzwalacza. I gotowe. Jak widzicie, przy użyciu samych najprostszych narzędzi można stworzyć bardzo dobre zdjęcia. Nie potrzeba do tego kilku lamp i różnych drogich akcesoriów, a jedynie statyw, aparat i Bristol. Poza tym zawsze dobre pomysły skutkują dobrymi zdjęciami, dlatego warto eksperymentować, kombinować i szukać różnych rozwiązań, bo fotografia właśnie na tym polega. A po więcej materiałów zapraszam Was oczywiście na bloga, gdzie znajdziecie mnóstwo inspiracji, pomysłów na zdjęcia, opisów sesji zdjęciowych i różnych artykułów, które pomagają Wam w zdobyciu fotograficznej wiedzy. I subskrybujcie też kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami, które tutaj publikuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!